Nie ma sałaty? Nie ma?
No daj, Paula, umyj, ale musisz jej umyć, Paula, bo ona jest brudna. Umyj jej i daj.
Poczekaj jeszcze z dwa razy, niech tak trzepnie.
No nie wiem, czy się już nie znudzi to trzymać. Już, już, już czuję. Cwaniara ta. Ojej, jak wychodzi. Ale...
Ja nie trzepniesz jeszcze.
No weź krateczką.
No dopominaj się, no.
Ale nie wachluj jej na razie, no.
Schowaj, schowaj to.
Drażnicie ją. Zaraz zrezygnuję.
No jeszcze raz, no.
No i
Wkurzyła się.
No trzepnij.
No już jej się nie chce, może zęby ją bolą.
kawałek chcesz, chodź, dam ci kawałek.
No to już jak zje.
Kawałek ci dam, ale już nie masz.
No ta, już nie będzie teraz. Czy daj jej tę sałatkę?
Czekaj, no jeszcze. Jeszcze sałatki chcesz?
No daj jej to już, pokaż jej tą sałatkę, że tu jest. No masz, Łania, no po, no daj jej, niech ona to zje.
No nie, nie.
Ale ty dajesz jej ten, ten, ten niedobre. Ona nie lubi tego, ona chce to zielone.
Dajcie sałatę.
Paula, ale ty jesteś sadystka, wiesz co?
Dajcie sałatę.
Paula! Ona jeszcze chce.
Za mało. Dajcie sałatę.
<laughs> Paula, daj!
No daj jej już cały listek, no.
Aż ty wredota jest.
Cały jej daj.